Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Kontynuujemy temat aktorów znanych z filmów z lat osiemdziesiątych. Tym razem komedię Juliusza Machulskiego Kingsajz, Seksmisja oraz Vabank. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Maciej Gąsiorowski. Niedawno zmarł wokalista Andrzej Kozioł. Był on byłym członkiem zespołu Vox. Od lat ciężko chorował. Nekrolog w sieci dał między innymi Grzegorz Markowski, który kiedyś występował z artystą. dziewiętnastego stycznia odbędzie się pogrzeb Jana Majzla, aktora, który był mężem Zofii Merle. Zmarły zostanie pochowany na Starych Powązkach w Warszawie w grobie syna Marcina. Marcin Mayzel zmarł w dwa tysiące trzynastym roku po ciężkiej chorobie. Znany był jako drugi reżyser na dobre i na złe. Uroczystości rozpoczną się mszą w kościele świętego Karola Boromeusza na Starych Powązkach. dwudziestego czwartego stycznia z kolei w Archikatedrze Lubelskiej rozpoczną się uroczystości pogrzebowe aktora Przemysława Gąsiorowicza. Aktor zginął tragicznie, jadąc na pogrzeb swojego kolegi z teatru imienia Osterwy, Witolda Kopcia. dwudziestego ósmego stycznia na Powązkach Wojskowych w Warszawie odbędzie się pogrzeb muzyka Andrzeja Nowaka. Był on gitarzystą i liderem zespołu T S A. Jeśli chodzi o rocznicę, to osiemnastego stycznia minęła dwudziesta rocznica śmierci piosenkarki Heleny Majdaniec. Pochowana jest ona na cmentarzu centralnym w Szczecinie. dwudziestego pierwszego stycznia Bogusław Mec obchodziłby swoje siedemdziesiąte piąte urodziny. Zmarły artysta pochowany jest na cmentarzu Doły w Łodzi. dwudziestego pierwszego stycznia przypada także dziesiąta rocznica śmierci Ireny Jarockiej. Piosenkarka spoczywa w katakumbach na Starych Powązkach w Warszawie. Warto także wspomnieć o sukcesie Niezapomnianych. Dzięki nam udało się uratować grób Władysława Hańczy juniora. Dzięki nagłośnieniu sprawy Obywatelski Komitet Ratowania Krakowa wpłacił zaległe pieniądze na kwaterę syna słynnego Kargula. Brakowało dwa tysiące siedemset dwadzieścia złotych. Teraz grób opłacony jest do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Władysław Hańcza junior zmarł w wieku zaledwie trzydziestu czterech lat w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Grób znajdujący się na cmentarzu Rakowickim w Krakowie był nieopłacany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Niebawem mogą zostać zlikwidowane także groby znajdujące się na cmentarzu północnym w Warszawie. Dalej nie opłacono grobów Jerzego Łopuszniaka, Edwarda Raucha i Jerzego Januszewicza. Na szczęście udało się opłacić grób aktora Mieczysława Waśkowskiego i Piotra Wawrzyńczaka. Ich mogiły zostały opłacone do dwa tysiące czterdziestego pierwszego roku. Niedawno jeden z widzów kanału Niezapomniani przysłał nam także grób aktora Ryszarda Farona. Niestety jest on w opłakanym stanie. Ryszard Faron, który zasłynął rolą w filmie Przepraszam, czy tu biją Marka Piwowskiego, zmarł w dwa tysiące siedemnastym roku w zupełnym zapomnieniu. Pochowany jest na cmentarzu komunalnym w Brodnicy. Niebawem rusza trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Z tej okazji Jurek Owsiak organizuje wiele aukcji internetowych. Na jednej z nich można wylicytować samochód Jana Kobuszewskiego, czyli jednego z bohaterów naszego programu. Do wylicytowania jest jego samochód Toyota Camry. Jeśli chodzi o WOŚP, to program Niezapomniany po raz drugi także wystawi się na licytację. Będzie można wziąć udział w nagraniu naszego programu. W zeszłym roku udział w programie został wylicytowany za siedemset dziesięć złotych. Licytację wygrał pan Damian Zagłoba. Wiosną nakręciliśmy odcinek specjalny o strażakach. Oprócz udziału w nagraniu programu przewidziana jest także wizyta w redakcji Super Expressu oraz obiad. Niebawem szczegóły na Facebooku oraz na YouTube. Lata osiemdziesiąte to przede wszystkim filmy w reżyserii Juliusza Machulskiego. To on stworzył kultowe komedie Kingsajz, Seksmisja i Vabank. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Machulski wyreżyserował Vabank. To tutaj debiutowali Jacek Chmielnik i Krzysztof Kiersznowski. Niestety obu aktorów już z nami nie ma. Jacek Chmielnik w Vabanku wcielił się w Moksa. Aktor zmarł tragicznie i został pochowany na cmentarzu Zarzew w Łodzi. Niedawno zmarły Krzysztof Kiersznowski, który zagrał Nutę, brata Moksa, pochowany jest na cmentarzu w Komorowie pod Warszawą. W Vabanku zagrał ojciec reżysera. Jan Machulski wcielił się w słynnego Henryka Kwinto. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. W jego przyjaciela Duńczyka wcielił się Witold Pyrkosz. Aktor spoczywa na cmentarzu w Górze Kalwarii. Nie żyje już także Józef Para, który zagrał komisarza Przygodę. Aktor spoczął na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Henryk Bista w Vabanku zagrał Jana Rożka, oszukanego klienta banku Kramera. Aktor, który początkowo pochowany był na Starych Powązkach w Warszawie, po ekshumacji pochowany jest na cmentarzu we Włocławku. Leon Niemczyk, który zagrał jubilera, spoczywa na Starym Cmentarzu w Łodzi. Vabank w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku doczekał się kontynuacji.
czyli Vabank dwa, czyli Ripost. W filmie zagrali między innymi Marek Walczewski, który wcielił się w Twardijewicza, naczelnika więzienia na Sikawie. Aktor spoczywa na cmentarzu w Pyrach na obrzeżach Warszawy. W filmie zagrał także Ryszard Kotys. Wcielił się w Melskiego, współpracownika Kwinty. Aktor znany ze Świata według Kiepskich spoczywa na cmentarzu w Lusowie. W roli prezesa Franciszka Żwirskiego zobaczyliśmy aktora Michała Pawlickiego. Spoczywa on na Powązkach Wojskowych w Warszawie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku odbyła się premiera Seksmisji. Oto groby aktorów tej komedii Juliusza Machulskiego. Ryszarda Hanin, która zagrała doktor Jadwigę Jandę, córkę Maxa, pochowana jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Tu także spoczywa Hanna Stankówna, czyli Tekla, szefowa Genetiksu. Barbara Ludwiżanka, która wcieliła się w Julię Nowak, najstarszą starowinkę z azylu zasłużonej starości, spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. Z kolei Wiesław Michnikowski, który zagrał jej ekscelencję, pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Co ciekawe, rola była dubbingowana przez Barbarę Wałkównę. Aktorka pochowana jest na cmentarzu Doły w Łodzi. Ostatnim filmem z lat osiemdziesiątych Juliusza Machulskiego, o którym wam wspomnę, był Kingsajz. Jego premiera odbyła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Oto groby aktorów tej komedii. Wspomniany już wcześniej Jacek Chmielnik w Kingsajzie zagrał Olgierda Jedlinę. Witold Pyrkosz grał Zenonę Bombalinę, redaktor naczelną pisma Pasikonik. Jan Machulski wcielił się w Kwintka. Aktor spoczywa na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Tu także pochowany jest Maciej Kozłowski, który w Kingsajzie zagrał Wasia Krasnala Kilkujadka. W Kingsajzie zagrali już także wcześniej wspomniani Ryszard Kotys, który zagrał więźnia Nosacza, aktor pochowany jest na cmentarzu w Lusowie, czy Marek Walczewski, który zagrał tatę Ali, aktor spoczywa na cmentarzu w Pyrach. Wojciech Skibiński, który zagrał mówcę przemawiającego w imieniu sekcji Koźlaków, pochowany jest na Starych Powązkach. A teraz przedstawię wam groby aktorów, którzy zagrali w komedii Cesarskie Cięcie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w reżyserii Stanisława Moszuka. Reżyser pochowany jest na cmentarzu Służewieckim w Warszawie. Wspomniany już wcześniej Bronisław Pawlik w komedii grał leśniczego Bronisława Steca, ojca Wiesi. Aktor pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Alicja Migulanka, która zagrała Stefę Dederko salową w szpitalu, spoczywa na cmentarzu Wilanowskim. W jej męża wcielił się Roman Kłosowski. Aktor zagrał Karola Dederko, recepcjonistę w szpitalu. Kłosowski pochowany jest na Powązkach Wojskowych w kolumbarium. Krzysztof Kowalewski, który zagrał sekretarza Rozmaryna, pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Jerzy Zygmunt Nowak, który zagrał ordynatora porodówki, spoczywa na cmentarzu Bródnowskim. Maria Probosz, która zagrała ciężarną Fotygową, pochowany jest na cmentarzu Zarzew w Łodzi. Marek Frąckowiak, który zagrał księdza, pochowany jest w Podkowie Leśnej. Popularną komedią z lat osiemdziesiątych jest także Wyjście awaryjne. Tu również zagrał wspomniany wcześniej Krzysztof Kowalewski. Wcielił on się w kapitana Milicji Obywatelskiej. Ponadto nie żyją już Jerzy Michotek, który zagrał Władysława Kolendę, męża Jadwigi granej przez Bożenę Dykiel. Aktor pochowany jest na cmentarzu w podwarszawskich Laskach. Ferdynand Matysik, który zagrał Maleszkę, urzędnika gminy. Aktor spoczywa na cmentarzu Świętego Wawrzyńca we Wrocławiu oraz Bolesław Płotnicki, który wcielił się w proboszcza. Pochowany jest on na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień pokażę Wam groby aktorów, którzy wystąpili w znanych serialach z lat sześćdziesiątych. Zobaczycie między innymi groby aktorów Czterej Pancerni i Pies, Stawka większa niż życie czy Wojna domowa. Do zobaczenia.